No i dotarliśmy do plażyczki. Bardzo blisko portu, bardzo blisko centrum miasta. Temperatura blisko 30 stopni. A tu jest gwóźdź programu. Idziemy zaraz do baseniku. Jesteśmy niedaleko jeziora Garda, które jest tutaj. No i po raz trzeci we Włoszech, tym razem w drodze na jezioro Garda. Jesteśmy w Bergamo, znaleźliśmy parking. Mam nadzieję, że tanio. Idziemy sobie coś zjeść. Także po raz czwarty Włochy. No i pierwszy widok na Stare Miasto w Bergamo. Idziemy właśnie w tym kierunku. No i trafiamy przypadkiem na jakiś targ z jedzeniem. Idziemy zobaczyć, co mają. Ceny dosyć w porządku. Chociaż 10 za burgera. Trochę drogo. Idziemy dalej. No tu jest ładnie. I 11 euro. No, opuszczamy kafejkę. Idziemy w stronę centrum. Kiedyś czytałem, że jeśli Włochy przedzieliłoby się mniej więcej po środku, to na północy powstaje jedno z bogatszych państw w Europie, a na południu jest jedno z biedniejszych. I jak na razie sprawdza się to, bo jest bardzo czysto, jak na Włochy, aż zadziwiająco. W stronę centrum idziemy tam. Zbliżamy się do Starego Miasta. Zauważyliśmy kolejkę i jakąś właśnie gondolówkę. Musimy ogarnąć, pewnie trzeba będzie wsiąść w nią.
No i dotarliśmy kolejką na górę za 6 euro tam i z powrotem, więc jeszcze będziemy mieć powrót. Idziemy sobie połazić po Starym Mieście. Co to za torciki? No i spotykamy bardzo dużą ilość Polaków, także bilety pewnie z Polski są dość tanie. Klimatyczne miasteczko, pamiątki, restauracyjki, pizza, standardowe Włochy. A ceny już można powiedzieć, że w Polsce są wyższe niż tutaj. A teraz jakiś pewnie aperolek. No mnie na przykład we Włoszech denerwuje to, że śmiecą strasznie.
Ale tutaj nie jest tak.
Nie, tu jest czysto. O kurde, tu jest ładne. Tu jest ładnie. Jesteśmy w ścisłym centrum na Starówce. Następny grajek. A my idziemy dalej. Ilość turystów jest dużo mniejsza niż w sezonie, także jest to duży plus. W porównaniu na przykład do Wenecji to jest po prostu mało ludzi. A Bergamo jest mega turystyczne. No to co, idziemy dalej. No i dotarliśmy w końcu do naszego hotelu. Bardzo prosty pokój, ale wszystko jest jak trzeba.
A tu jest gwóźdź programu. Idziemy zaraz do baseniku. Jesteśmy niedaleko jeziora Garda, które jest tutaj. Otoczenie, widoczki mega, bardzo fajne. A najfajniejszą rzeczą jest tutaj zamek. Hotel za dokładnie 102 euro. Parking za dychę. Auto już postawione, kartka włożona za szybę. No i odpoczywamy. Także dotarliśmy do celu. No i 2 godziny później słońce już się schowało za górami. My odpoczęliśmy sobie, no właśnie, dopiero co po zachodzie słońca. My sobie odpoczęliśmy przy baseniku. Ludzie jeszcze się gdzieś tam trochę bawią. No co, plan na dziś nasz to jeszcze wybranie się do Gardy, czyli tutaj za góreczką jest miasteczko. Właśnie tutaj. Wybierzemy się autem, pojedziemy sobie tutaj pod zamek i do miasteczka połazimy trochę, zjemy coś, zobaczymy, jak wygląda miasto. I tak właściwie to by był koniec naszego. No to mamy niewiele zaplanowane, bo to w ogóle nie był zaplanowany wyjazd. No i to by było na tyle naszego zwiedzania. W poniedziałek, znaczy no w poniedziałek, jutro wracamy z powrotem. Wyjazd szybki, spontaniczny, nieplanowany. Może jeszcze w tym roku zrobimy z jeden taki, ale chyba już nie do Włoch. I dopiero na koniec roku, grudzień, styczeń, coś dłuższego. Już mamy wstępny plan, ale okaże się za jakiś miesiąc. Także ruszamy jeść.
A jeszcze co do miejscowości, w której jesteśmy, to jest ona naprawdę mega turystyczna. Jest tu bardzo dużo Niemców, bardzo dużo Polaków. Głównie turystyka. Całe okolice jeziora Garda to jest taka jedna mikro, można powiedzieć, riviera. A i bardzo ciekawą rzeczą byłoby wyjście na ten właśnie zamek, który jest w okolicy, ale niestety nie mamy na to czasu. Może kiedyś, ale wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Jedzie czy nie jedzie, kurwa. No i udało nam się znaleźć parking przy samym centrum. Także ruszamy na miasto. Na górze kolejny kastel, oczywiście z pociągiem, z kolejką, którą można tam dotrzeć, ale to już jest dla nas za późno. Idziemy w stronę portu, mariny, jakiejś restauracji najbardziej. A, tam jest też na górze coś. Kapliczka albo <laughs> no, jakiś budynek. Idziemy. Dotarliśmy do jakiegoś placyku centralnego. Szczerze to się w ogóle nie przygotowywaliśmy. Jechaliśmy w ślepo, jak zwykle zresztą. Ale coś tu się dzieje. I właśnie doszliśmy do wody. Jesteśmy zadziwieni ilością restauracji, które tutaj są. Jest naprawdę moc restauracji. Idziemy w stronę wody. Wszędzie jest ludzi masę. Jak to wieczorem w każdym włoskim mieście. Ludzie wychodzą po prostu zjeść na miasto, nie to co u nas w Polsce. Siedzą w domach, no, taka kultura.
No i znaleźliśmy wynajem łódeczek. No, można było jutro skorzystać, nie? Albo zobaczyć przynajmniej, jak to wygląda. No, tu musi być dobra restauracja. Idziemy zobaczyć. Już znaleźliśmy też tury łódką, taką jak tutaj, 6 euro pół godziny, także coś może jutro sobie przed wjazdem jeszcze zorganizujemy. A teraz szukamy restauracji w końcu. Jak na pizzę to cenowo całkiem w porządku. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. No i godzina 9 rano. Widok się nie zmienił. Zbieramy się na śniadanie, wykwaterowujemy się do 11. Musimy się wynieść i lecimy znowu nad wodę. Wyposażenie bardzo, bardzo dobrej jakości. No i żegnamy się z naszym hotelem, żegnamy się z basenem i ruszamy w drogę.
Słońce świeci. No i dotarliśmy do miejscowości, gdzie byliśmy wczoraj. Wieczorem wygląda całkiem inaczej. Po ciemku było problemy z parkowaniem. A w dzień okazuje się, że jest bardzo dużo parkingów. Dobra. To biorę ticket i spadamy. Chcemy zrobić rejs, ten za 6 euro za pół godziny. I no to szukamy tego statku. Mamy czas do 15, czyli 3 godziny, żeby zrobić rejs i pójść na plażę. Powinno starczyć czasu, także lecimy. Okazało się, że statek, który znaleźliśmy wczoraj, pływa tylko 2 razy dziennie i następny rejs jest o 15, także dla nas trochę za późno. Szukamy czegoś innego. Przy temperaturze blisko 30 stopni pływanie czymś takim jest średnio komfortowe, więc idziemy jeszcze sobie poszukać tam dalej. Może znajdziemy coś bardziej sensownego tutaj. Może to? No i szukamy jakiegoś statku. Może uda się tu. Jest jakaś przystań, więc może. A jak nie, to znajdziemy coś innego. Być może kolejką na Kastel. Zaraz zobaczymy. No i rezygnujemy ze statków. Z racji braku czasu lecimy tu na plażę. No i dotarliśmy do plażyczki. Bardzo blisko portu, bardzo blisko centrum miasta. Temperatura blisko 30 stopni. Ludzie się bawią, grillują.
A ja szukam toalety. Takie znaki we Włoszech. Tego chyba nie polubią Niemcy i Szwajcarzy, którzy targają swoje psy wszędzie, gdzie się da i traktują je jak członków rodziny. Nawet w sumie w Polsce takich znaków nie widziałem. No ale Włochy to Włochy. Oczywiście Polaków spotkaliśmy bardzo, bardzo dużo. Wszędzie ich słychać, także w sumie dobry znak.
Po odwiedzeniu plaży niestety musieliśmy wyruszyć w drogę powrotną. Jeśli interesują Cię nasze wyjazdy, zostaw subskrypcję i lajka, a my odwdzięczymy się kolejnymi filmami. Cześć!